Dzień dobry kochani, witajcie na kolejnym odcineczku. I dzisiaj przychodzę do Was z takim miksikiem za 35 zł. I przygotowałam zdrapkowego milionera. Tej zdrapeczki chyba jeszcze u mnie nie było. Mamy gorączkę złota i super linię. Także zaczniemy sobie oczywiście od tej najmniejszej. Także najdroższa na koniec, czyli zdrapkowy milioner. Weźmy sobie teraz linię. I mamy zdrapeczkę z numerkiem 23. No to patrzymy, czy jakaś linia się tu utworzy. I mamy tak, klucz i kwiat. Dobra, kluczyk jest. Tu jest kolejny. Tu mamy następny. I to wszystko. Kwiatuszka nie dali w ogóle. Ok, dalej mamy gwiazdę oraz leżak. Gwiazdka jest. Tu jest leżak. Dobra, i co tu dalej? Tu jeszcze mamy leżak. Nawet dwa. No i to wszystko. Dobra, lecimy dalej. Mamy piłkę oraz łódź. No to piłka jest. Łódeczka również się znalazła. I co? Wszystko? No wszystko. Dobra, no to patrzymy dalej. Mamy biedronkę oraz klapki. Biedronka i klapki. O, klapeczki już widzę. Tutaj mamy też biedronkę. Tu kolejna. I na samym dole mamy klapki. Dobra. Co tu mamy dalej? Krab i kości. O, tutaj ładnie krabiki są. Co tu dalej? Tu mamy kolejny krabik. I jeszcze na samym dole, ale kości nie dali. Dobra. No to patrzymy kolejne dwa. Ptak i serce. Ptak i serce. Tych nie kojarzę. No, nie ma. Dobra. No to dalej mamy lody i rower. O, tu jest już rowerek. Na samej górze. Tu mamy lody. Tutaj kolejne lody i rower.
Tu jest rowerek i na samym dole mamy lody i rower. No i super. Patrzymy dalej. Mamy diament i arbuz. Tu widzę diamenty. Tu mamy arbuza. Tu jest kolejny diament. I jeszcze jeden na samym dole. Dobra. No to lecimy dalej. Mamy cytrynę i parasol. Cytrynka i parasol. O, tu jest parasolka. Tu mamy cytrynkę. I na samym dole nie ma nic. Dobra. No to patrzymy kolejne. Księżyc i rolki. Mamy księżyc. <gasps> I rolki. O, to mamy linię. No super. Bardzo fajnie. Czyli jakaś wygrana już tu będzie. Nie będzie pusty odcinek. Także super. Bardzo się cieszę. I patrzymy dalej. Może coś tu jeszcze wpadnie. Tu mamy księżyc i jeszcze tutaj. Dobra. No to jeszcze ostatnie dwa symbole. I co to jest? Moneta i tęcza. Moneta i tęcza. Czy coś to da? Ok, tu mamy monetki, ale nie było podkowy i motylka. I co? Tęczy nie ma w ogóle. A tylko te dwie monetki były. No dobra, czyli tak, okularów nie było, popcorn, motyl, podkowa. Dobra, chyba nic nie pominęłam. Także sprawdzamy, co tu się kryje. Może zrobimy zbliżenie troszeczkę. I co tu jest? No, zwrocik. <laughs> Ale dobre i to. Wiadomo. Na pomnożenie będzie kontrolne B. Także super, pierwsza wygrana zdrapeczka. I patrzymy dalej. Teraz, oj, może trochę oddalimy. Gorączka złota z numerkiem 11. No i szukamy tej monetki bądź garnka. Dobra. I co tu mamy? Mamy trofeum, gwiazda, narty, tulipan, korona, pierścionek, zegar i kufer.
Dalej mamy wiśnie, róże i słońce. Naszyjnik, podkowa i rubin. No nie te zdrapki. <laughs> Tutaj szukamy monety i garnka. I co tu jest? Kłódka, autko, muszka i szpilki. No to niestety. Kontrolnych już nie będę tutaj szukać, bo widać, że nie ma. Także przejdźmy sobie do zdrapkowego milionera. Zdrapeczka za dwie dyszki i szukamy pliku, garnka, który mnoży razy 2, bądź takiego sejfu, który mnoży razy 5. No i zdrapka z numerkiem 13. Także sprawdzamy, czy trzynastka będzie szczęśliwa, czy raczej pechowa. I mamy tak, dzwon, chmury, wiśnie, ananas. Dalej mamy perłę, pik, okulary. Kolejne symbole palma, awokado, cytrynka, winogronko, karo, no i kawusia obowiązkowo. <laughs> Dobra, i co tu mamy dalej? Kapelusz, kwiat, no i zegar. Dalej mamy piłkę, narty, no i krem, w innych zdrapkach opisany jako balsam. Ok, i co? Zbliżamy się do końca. Mamy gwiazdę, arbuz i biedronka. No i trzy ostatnie szanse. Śliwka, serducho i trefl. No to niestety. Ta trzynastka jest puściutka. Kontrolne różne. Ok, także co? Na wkład 35 zł. Te najdroższe się nie spisały. A mamy zwrocik w superliniach. Piąteczka. Także na pocieszenie wygrana jakaś jest. Zera nie ma, więc spoko. No ale mogło być lepiej, tak? Dobra, kochani, to co? Bardzo Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Także, kochani, bardzo zachęcam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i życzę Wam udanego tygodnia. Także buziaki, pa!